Dzień dobry. Dziś pokażę, jak dołączyć do zespołu w Microsoft Teams, gdy nauczyciel udostępnił Ci link lub kod dołączenia do zespołu. Po zalogowaniu do Microsoft Teams klikamy w kafelek Zespoły. Będziesz tam widział zespoły, czyli przedmioty, do których nauczyciel dodał Ciebie samodzielnie. Może jednak zdarzyć się, że nie wszyscy nauczyciele dodali Cię do zespołu. Zamiast tego nauczyciel udostępnił Ci link lub kod. Co z tym dalej zrobić? Jeśli nauczyciel udostępnił Ci link do zespołu, na przykład wysłał go mailem lub przez wiadomości na Librusie, albo przez czat na Teams, odczytujesz wiadomość z linkiem od nauczyciela i aby dołączyć do zespołu, tylko klikasz w ten link. Jeśli nie możesz kliknąć, zaznacz i skopiuj dokładnie cały link, a następnie wklej w pasku adresu przeglądarki internetowej i naciśnij Enter. Zostaniesz przekierowany do strony Teams. Jeśli jeszcze nie jesteś zalogowany, to komputer zapyta Cię o login i hasło. Gdy wcześniej logowałeś się na stronie Teams, link od nauczyciela zadziała bez konieczności logowania. Jeśli natomiast nauczyciel podał Ci kod do zespołu, na przykład przesłał Ci go mailem, podał przez wiadomości w Librusie lub na czacie, skopiuj kod lub zapisz na kartce. Następnie wejdź na stronę Microsoft Teams. Wybierz ikonę Zespoły. Poszukaj przycisku Dołącz do zespołu lub utwórz nowy. U mnie teraz jest on widoczny w prawym górnym rogu. Wejdziesz do menu Dołącz do zespołu lub utwórz zespół. Wklej lub przepisz kod otrzymany od nauczyciela w polu Dołącz do zespołu wpisując kod i kliknij przycisk Dołącz do zespołu. Warto dodać, że czynność tą wykonujemy tylko jeden raz. Czyli gdy raz dołączymy do zespołu przy użyciu linku lub kodu, to już na stałe jesteśmy dopisani do tego zespołu. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu, w którym pokażę, jak korzystać z lekcji online na Teams oraz jak odczytywać i wysyłać zadania domowe. Wszystkie filmy dostępne są na kanale Polskiego Forum Migracyjnego.